Czy bimber jest legalny? Czy jest zdrowy? Czy powoduje kaca? Na te pytania odpowiem w tym wideo. Nie ma czasu, lecimy dalej. Czy bimber jest legalny? Najprostsza odpowiedź brzmi nie, nie jest. Nieco bardziej skomplikowana brzmi... Mm, no, to zależy. Zacznijmy od tej pierwszej. O legalności bimbru mówi wprost ustawa z dnia drugiego marca dwa tysiące pierwszego roku o wyrobie alkoholu etylowego oraz wytwarzaniu wyrobów tytoniowych. Stan na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty nie pozostawia wątpliwości co do tego, że zarówno rektyfikacja jest i produkcja etanolu jest prawnie zabroniona. Mówi o tym artykuł dwunasty punkt pierwszy. Kto bez wymaganego wpisu do rejestrów, o których mowa w artykule trzecim, ustęp pierwszy i drugi,
Wyrabia, skaża, oczyszcza lub odwadnia alkohol etylowy albo wytwarza wyroby tytoniowe.
podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do roku. Kto dopuszcza się czynu określonego w ustępie pierwszym,
Jeśli czyn ten dotyczy alkoholu etylowego lub wyrobów tytoniowych znacznej wartości, podlega grzywnie.
karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Legalne z kolei będzie posiadanie samej aparatury, bo destylować można i to nie tylko alkohol, ale także na przykład wodę czy no i inne substancje. Dlatego też posiadanie tego rodzaju sprzętu nie może być uznane za nielegalne. Co jeszcze w tym kontekście będzie legalne? Na pewno legalne będzie wytwarzanie piwa, wina, nalewek, cydrów, miodu pitnego w domowych warunkach. To, czego nie możemy robić, to mm, nie możemy tego alkoholu utrwalać przez destylację. Szczególnie nie nic nie powinno nam zagrażać, przynajmniej ze strony policji, tak długo jak tego alkoholu zwyczajnie nie destylujemy. Zupełnie czym innym jednak będzie próba sprzedaży, czy to domowego bimbru, czy nawet domowego wina, no, albo piwa. Na takie rzeczy będziemy potrzebowali pozwoleń oraz licznej papierkologii, o której, o ile to będzie dla Was ciekawe, kiedyś na pewno opowiem w osobnym wideo. Tymczasem nadmienię tylko, że sprzedaż czegokolwiek, co zawiera alkohol, nie jest dozwolona od tak sobie bez spełnienia odpowiednich wymogów. A co z posiadaniem samego bimbru? Po pierwsze, bardzo trudno będzie udowodnić, że to, co macie w butelkach, to alkohol wyprodukowany lub nabyty w sposób nielegalny, to znaczy alkohol bez akcyzy. No bo równie dobrze możecie wziąć słoik i wlać do niego kupiony w sklepie spirytus albo wódkę. Tego typu działanie będzie w pełni legalne. Tego nie może wam nikt zabronić, podobnie jak robienia nalewek w domu czy rozlewania własnego alkoholu do innych butelek. To znaczy alkoholu kupionego wcześniej w sklepie. Jeśli na przykład policja przyłapie was z całym magazynem destylatorów, butelek i innych elementów do wytwarzania samogonu, No to w tej sytuacji butelki z bimbrem będą waszym pewnie najmniejszym problemem. I właśnie po prostu daliście się złapać jako bimbrownicy. Natomiast nie potrafię znaleźć informacji na temat tego, czy jeśli teoretycznie policja zatrzymałaby was z butelką bimbru w ręce, czy policja ma prawo was zatrzymać, czy nie. Jeśli macie jakąś wiedzę w tym temacie, podzielcie się w komentarzu. No dobrze, pozostaje nam odpowiedzieć sobie jeszcze na jedno ważne pytanie, a mianowicie, czy produkcja na przykład łąckiej śliwowicy jest również w takim samym stopniu nielegalna? I tu natrafiamy na pewien ciekawy paradoks. Otóż sama śliwowica legalna w Polsce jest, pod warunkiem, że jest dopuszczona do sprzedaży, czyli spełnia wszystkie formalności, jakie każdy inny alkohol musi spełniać i jakie to formalności nakłada na producenta prawo związane z produkcją i sprzedażą napojów alkoholowych. Więc między innymi oznacza to, że musimy prowadzić tak zwany skład podatkowy, a ilość produkowanego przez nas etanolu jest kontrolowana dosyć ściśle, podobnie jak i straty, bo tych nie możemy ponosić w zbyt dużej ilości. No i oczywiście butelkować musimy ze znakiem akcyzy, a to oznacza, że musimy za tą akcyzę zapłacić. Śliwowica łącka, jak wiemy, charakteryzuje się tym, że od dekad produkowana jest w warunkach domowych na terenie gminy Łącko i okolic bez odprowadzania podatku akcyzowego i bez spełniania wymogów nakładanych przez konkretne ustawy i wreszcie bez żadnej kontroli ze strony czy to sanepidu, czy Urzędu Skarbowego. Słowem legalna być nie może. Zatem dlaczego funkcjonuje po dzień dzisiejszy? Otóż działa ona w tak zwanej szarej strefie. Policja przymyka oko na tego rodzaju proceder, ścigając jedynie tych, którzy ewidentnie łamaliby prawo. Ci, którzy wytwarzają śliwowice gdzieś tam po domu, w Łącku, domowymi sposobami. Cóż, legalne to ich działanie nie jest, ale karalne zasadniczo również. Więc na rynku kupimy bardzo wiele marek śliwowicy i to takich ze znakiem akcyzy, legalnych, wyprodukowanych zgodnie z obowiązującymi przepisami. Także określenie śliwowica łącka na etykiecie nie jest zarezerwowane jedynie dla produktów powstających w domowych warunkach. A zatem w praktyce łącka śliwowica nie jest nielegalna, o ile jest robiona zgodnie z tymi samymi zasadami, z jakimi robiony jest każdy inny dostępny w sklepie czy w barze alkohol. Bimber na weselu legalny czy nie?
Skoro bimber jest nielegalny, to jak to możliwe, że znajdziemy go na tylu różnych weselach w Polsce? Zdarzają się wesela, gdzie pojawia się on na tak zwanym wiejskim stole albo nawet na stołach gości. Ale odradzam takie rozwiązania. Dlaczego? Otóż jeśli robicie wesele w domu weselnym, a nie na przykład we własnym domu, to dom weselny lub restauracja odpowiada za serwowane wam potrawy oraz napoje i tak jak nie pozwoli wam przynieść z uwagi na przepisy sanepidu własnego tortu i samodzielnie go pokroić bez podpisania stosownej zgody, tak samo może mieć zastrzeżenia do przynoszenia alkoholu bez akcyzy. Jeśli organizujemy wesele w lokalu gastronomicznym, to on odpowiada za to, co jedzą i piją goście, co ląduje na stołach, w tym także właśnie za ciasta i alkohol. Nie ma znaczenia, czy goście dostaną biegunki po torciku cioci, czy rosole szefa kuchni. Winę ponosi tutaj zawsze restauracja. Podobnie z alkoholem. Podawanie alkoholu z nielegalnego źródła jest zabronione i karane. W razie kontroli skarbówki tłumaczenie, że bimber przynieśli goście, no pewnie restauratora nie uratuje przed odpowiedzialnością, podobnie jak w sytuacji, gdy goście zatrują się alkoholem, który sami przynieśli, restaurator również może się nie wywinąć, więc jeśli podaje wam jedzenie i napoje, raz jeszcze on za nie odpowiada. Zresztą mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i wódka naprawdę nie jest towarem deficytowym, a bimber nie jest aż taką atrakcją. Więc reasumując, bimber na weselu jest nielegalny i niezbyt bezpieczny. No właśnie, bezpieczeństwo. Czy bimber jest bezpieczny? W osobnym filmie na temat ślepoty od bimbru, on się wam gdzieś tutaj wyświetli teraz, opowiadałem o tym, że ta spowodowana jest głównie piciem metanolu zamiast alkoholu spożywczego i rzeczywiście bimber metanol zawiera, jak każdy zresztą alkohol, bo w drodze fermentacji alkoholowej drożdże produkują nie tylko pożądane przez nas substancje smakowe i zapachowe, ale właśnie także śladowe ilości metanolu, więc w tychże śladowych ilościach znajduje się on i w piwie, i w winie, i w każdym innym alkoholu. W bimbrze źle sporządzonym może być go relatywnie więcej. Przeważnie, bo to nie bimber jednak jest tu najczęściej problemem, a tak zwana odkażanka, czyli alkohol masowo sprzedawany w miejsce bimbru, czyli po prostu alkohol techniczny lub przemysłowy, który trafia na rynek jako samogon. Może się w nim znaleźć metanol, mogą się znaleźć inne trujące substancje. Jeśli nie robicie bimbru sami i nie macie absolutnej pewności, co się w tym bimbrze znalazło, odradzam wam picie jakiegokolwiek samogonu, a już w szczególności takiego, który kupiliście na bazarku od miłego pana w skórzanej kurtce. Skoro już przy tym jesteśmy, warto poruszyć jeszcze inny temat. Czy bimber w ogóle jest zdrowy? Oczywiście, że kurwa nie.
To nie są brokuły albo jaglanka. Nie pijemy bimbru dla jego wartości odżywczych czy witamin. Tak samo jak nie pijemy wódki dla tego, żeby dostarczyć sobie mikro i makroelementów. Niemniej, możemy wprowadzić tutaj jakieś rozróżnienie. Cukier na przykład nazywany jest białą śmiercią, ale ja na przykład wolę posypywać sobie truskawki cukrem niż powiedzmy kokainą. No więc inaczej postawmy to pytanie. Powinno ono brzmieć raczej, czy bimber jest zdrowszy niż wódka? I tu znowuż to zależy. Otóż kongenery to cząstki organiczne o działaniu toksycznym. Lista kongenerów obejmuje amidy, aminy, aceton.
Aldehyd, octowy, polifenol, metanol, histaminy, olej fuzlowy, estry, garbniki.
I chociaż udział każdej z tych substancji w powodowaniu kaca nie jest do końca znany, to wszystkie one na kaca wpływają. Budują one także smak i zapach danego alkoholu, więc im bardziej złożony i aromatyczny alkohol, tym kongenerów będzie w nim zwyczajnie więcej. W wódce pozbywamy się ich w drodze rektyfikacji, czyli oczyszczania tak zwanego surowego spirytusu. Wódka co do zasady powinna być neutralna w smaku, jak mówią przepisy, czyli w zasadzie smakować dokładnie niczym. I to jest właśnie różni- główna różnica między bimbrem a wódką. Bimber ma swój charakterystyczny, bliski okowicie aromat. O okowicie zresztą też kiedyś nagram osobny odcinek. Obiecuję, jeżeli Was to interesuje, dajcie łapkę w górę. Możecie też przy okazji zasubskrybować ten kanał. Z kolei wódka musi możliwie przypominać wodę. Im mniej aromatów, tym w uproszczeniu lepiej. Oznacza to więc, że kongenery, choćby z uwagi na przemysłowy charakter produkcji i możliwość kontroli wszystkich parametrów destylacji, w wódce występują w znacznie mniejszych ilościach. Czyli możemy przejść do kolejnego pokrewnego pytania, czy po bimbrze nie ma kaca? No oczywiście, że kurwa jest. No i tu wracamy znowu do kongenerów. To one odpowiadają za to, jak będziemy się czuli na drugi dzień. Jeśli po bourbonie czujecie się generalnie gorzej niż na przykład po wypiciu czystej, to odpowiadają za to właśnie kongenery. Nie mówię tu o tym, czy wódka jest smaczniejsza niż bimber, albo bimber jest smaczniejszy niż wódka, ani który produkt jest jakościowo lepszy. Mówimy tu jedynie o składzie chemicznym, który powoduje w naszym organizmie bardzo konkretne procesy. A fakty są takie, że nie da się zrobić alkoholu, który byłby całkowicie kongenerów pozbawiony. Zależnie od metody produkcji, użytych drożdży, naszych umiejętności, destylacji, może się okazać, że wahanie ilości kongenerów w bimbrze będzie spore. Może tam nawet pojawić się metanol, choć akurat najczęściej mówimy o ślepnięciu i zatruciach i nie wiadomo o czym jeszcze, ale warto pamiętać, że metanol nawet w stosunkowo małych dawkach może się pojawić, możemy go zupełnie w tym bimbrze nie zauważyć i nie dlatego, że oślepniemy, tylko po prostu go nie zanotujemy, a nasz organizm i tak będzie musiał sobie z tym poradzić. To samo dotyczy zresztą innych składników. Dlatego więc generalnie nie ma czegoś takiego jak alkohol pozbawiony kaca. A dlaczego ludzie mówią, że po bimbrze kaca nie miewają? Nie wiem, ale się domyślam. To znaczy mam taką teorię. Widzicie, często pijemy go w sytuacjach towarzyskich, na przykład na weselach, gdzie właśnie wypijamy sporą ilość innych napoi bezalkoholowych, które sprawiają, że się nawadniamy, jemy sporo, alkohol zaczyna się w trakcie nocy stopniowo rozkładać, a my nie czujemy jego skumulowanych efektów. Ile w tym prawdy? Nie wiem, być może jest to tylko teoria. Moja teoria, zaznaczam. Nie mam dla niej potwierdzenia w faktach. Faktem jest natomiast, że alkohol, który nie powoduje kaca, zwyczajnie nie istnieje. Zresztą nawet gdyby nie miał żadnych kongenerów, i tak kaca by powodował. Dobra, to runda pytań ekspresowych. Czy bimber zamarza? Nie, przynajmniej nie w domowym zamrażalniku, jeśli ma minimum czterdzieści procent. Czy bimber się pali? Tak, jeśli ma czterdzieści procent, to po podgrzaniu, jeśli ma więcej procent, to nawet bez podgrzewania. Czy bimber ma gluten? Jeśli jest robiony z owoców, nie. Jeśli jest robiony ze zbóż, takich jak na przykład pszenica, żyto, jęczmień, to ma glutenu śladowe ilości. Czy bimber jest kaloryczny? Mniej więcej tak samo jak wódka. jeden gram czystego alkoholu to siedem kilokalorii. sto gramów wódki zawiera czterdzieści gramów czystego alkoholu, czyli siedem razy czterdzieści to daje dwieście osiemdziesiąt kalorii, kilokalorii w stu gramach. Orzechy makadamia na przykład mają siedemset osiemnaście kilokalorii w stu gramach, więc wybór należy do Was. Ile bimber ma białka? zero gramów. Ile bimber może stać w plastiku? Najlepiej, żeby w ogóle nie stał w plastiku, bo plastik ma w zwyczaju przechodzić do różnych rzeczy, z którymi jest połączony. Ile bimbru można przywieźć do Niemiec? Nie mam najmniejszego pojęcia, ale najlepiej zero, zero litrów. Ile kawy, cytryny, dyni do bimbru? Nie mam pojęcia, nie, nie, nie pijcie tego. Nie wiem, dlaczego ktoś pytał to w Google'ach. I tym optymistycznym akcentem, myślę, możemy zakończyć. To już tyle w tym odcinku i ja Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję także Good Time Studio, w którym nagrywam te materiały. Linki do wszystkich social mediów studia znajdziecie w opisie na dole. Gorąco zachęcam do sprawdzenia ich. Trzymajcie się, hej!